Bilet za 2000 zł za darmo i to nie jest clickbait. Cześć, ja nazywam się Emil Lipski, a na tym kanale pokazujemy wszystkie rzeczy związane ze studiami, pracą, rozwojem i e, tym, jak to wszystko osiągnąć i poskładać do kupy. Więc jeżeli się zastanawiasz nad subskrypcją. Tyle osób ogląda materiały, a nie zostawia subskrypcji i straci, bo naprawdę będzie się tutaj działo dużo. Filmik o wyborze studiów będzie i jego formuła będzie według mnie cymes. Będzie taka, słuchajcie, więc czekajcie. Ja wyleczę grypę żołądkową i naprawdę. No po prostu to będzie według mnie rewelacja, to co wymyśliłem. Przechodząc do sedna sprawy, bo faktycznie tytuł filmu to nie jest clickbait, a jest to prezent od Unii Europejskiej. Mam w zasadzie bilet, z którego skorzystało już 30 tysięcy osób. Teraz mamy nową pulę. A bilet ten i prezent właśnie od naszej kochanej Unii Europejskiej nazywa się ITER-Rail. No Emil, no fantastycznie, ale co mamy zrobić, żeby ten bilet otrzymać i kto może go otrzymać? A wujek, dobra rada, już siedzi przed kamerą, już tutaj wam czyta, moi drodzy. Warunki są bardzo proste. Trzeba być urodzonym pomiędzy 2 lipca 2000 roku, już się prawie czyłem, a 1 lipca 2001 roku. Więc e, obejmuje to większość, myślę, maturzystów i osób, które w ten już wiek wchodzą, lub prawie z niego schodzą, można to tak nazwać. No o to, że musicie być obywatelami Unii Europejskiej, to się chyba nie martwię. No nie wiem. Chyba nikt z Australii to mnie nie ogląda. Ale musicie być szybcy, bowiem wnioski trzeba składać do 16 maja do godziny 12.00. Mówiłem, że się opłaca subskrybować i to z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Mówiłem, nikt nie wierzył. Oczywiście o tym, czy zakwalifikowaliście się do biletu, czy nie, zostaniecie poinformowani drogą elektroniczną. Więc pomyślcie sobie, 30 krajów europejskich, po których możecie podróżować koleją. No, rewelacja, jeżeli otrzymacie to za darmo, to się nie zastanawiać, a jeżeli rodzice wam nie pozwalają, to przyślijcie ich do mnie, to ja im wytłumaczę, dlaczego wy powinniście być odpowiedzialni. To jest jedna kwestia, a druga, że to jest niesamowita okazja do poznawania kultur i zbierania doświadczenia, a być może w którymś kraju tak Wam się spodoba, że kiedyś się do niego wyprowadzicie. Z tego co wiem, możecie podróżować przez 3 tygodnie od 1 sierpnia, a jakże? Tego roku, 19 do 31 stycznia 2020 roku. Moi drodzy, jak ja myślałem kiedyś o tej dacie, nie wiem jak wy, to ja już wtedy myślałem, że ludzie na Marsie będą mieszkać. Naprawdę, takie miałem z 15 lat temu wrażenie. Marsa nam się jeszcze nie udało zdobyć w ten sposób, ale mamy inny cud techniki XXI wieku. Instagram i mój sexy profil, więc będzie mi bardzo miło. Jeżeli wpadniesz i zostawisz tam po sobie follow, ktoś mi pomyślał, kurde, nie ma nic za darmo w tym kraju, a jednak Unii Europejskiej jakoś to się opłaca, abyśmy my, młodzi Europejczycy, się integrowali i poznawali te kultury, więc jednak mi się wydaje, że to jest po to, by Unia Europejska w końcu zaczęła spełniać swoje zadanie i umożliwiała to łatwość w postaci wymiany kulturowej. Normalna cena biletu to od 206 euro do 493 euro. To jest ponad Prawie nie, ponad dobrze mówię. Widzicie, jaka matematyka, wszyscy po filmiku maturalnym potrafią matematykę, więc to jest ponad 2000 zł w najdroższym wariancie. I to jest zniżka jeszcze z tego co wiem, dla ludzi poniżej 27 roku życia, więc... No, wygraliście na loterii, jeżeli to uda Wam się zdobyć. Chory, że tak gadam dużo o tych subskrypcjach i followach, ale po prostu muszę i myślę, że mnie zrozumiecie, jeżeli szczerze o tym powiem, że muszę to robić, bo sami widzicie, 90% osób prawie, no, ogląda, sięga potem moje treści i wideo, a nie zostawia tej subskrypcji w postaci e, właśnie suba z dzwonkiem. I e, no, ja przygotowuję te materiały grube, więc będą, będzie również ta naprawdę ciekawa, według mnie, forma, e, jeżeli chodzi o wybór studiów. Taki spoiler dla tych, którzy oglądają do końca. Nie będzie to jeden film, jeżeli chodzi o wybór studiów, więc może się niektórzy już domyślają o co chodzi. A więc no dzięki wielkie, moi drodzy, że byliście do końca. A i tu macie linki w ogóle, jeżeli chodzi o e, samą aplikację, nie tylko na Instagrama, czy subskrypcję, ale aplikacje i e, będziecie mogli próbować swoich szans. A więc dzięki wielkie, e, miłego wieczora, poranku, albo piątkowego, piątkowej nocy, więc no nie wiem, kiedy to oglądasz, ale tak czy tak, życzę Ci wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnych e, materiałach. Cześć!